Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na składowisku odpadów komunalnych w Lubsku. Składowisko eksploatowane przez Zakład Zagospodarowania Odpadów od 1 stycznia 2010 roku. Jest to tradycyjne składowisko odpadów i stosowana tu technologia jest technologią, którą stosowaliśmy w naszym kraju przez wiele, wiele lat. Technologia, która niestety, czy może stety właściwie powinna zakończyć swój żywot, bowiem nie można w ten sposób traktować odpadów i składować wszystkiego jak leci do byle dziury w ziemi. Z tyłu za mną w tle widzą Państwo dwie maszyny, które w tej chwili testujemy. Są to urządzenia, które w przyszłości są przewidziane do zakupu w ramach projektu. Natomiast dzisiaj podlegają testowi i przyglądamy się tym fizycznym możliwościom tych maszyn. Dwie maszyny, w sensie rozdrabniacz do wielkogabarytów, który po prostu gniecie nam i rozdrabnia wszystkie meble, wszystkie gabaryty, które trafiają do nas z selektywnej zbiórki z miasta. A obsługuje ten rozdrabniacz ładowarka gąsienicowa, która jako jedyna właściwie może sprawdzić się na takich składowiskach odpadów. Zastosowanie tutaj ładowarki kołowej miałoby skutki takie, że moglibyśmy nie zarobić po prostu na ogumienie, bowiem jak Państwo widzicie w tle za mną odpady trafiają tutaj różnego asortymentu, różnego rodzaju, trafiają się również stare kineskopy, jest mnóstwo szkła, mnóstwo prętów metalowych, co oczywiście powoduje wszelkiego rodzaju perturbacje z obsługą sprzętu na kołach ogumionych. Natomiast w odniesieniu do całości projektu składowisko to zostanie przez nas zrekultywowane. W momencie, kiedy uruchomimy Zakład Zagospodarowania Odpadów w Marszowie, wtedy przystąpimy do rekultywacji tego składowiska i na tym składowisku już nie zalegnie ani jedna tona odpadu. Ewentualnie, jeżeli będzie jeszcze powierzchnia możliwa do złożenia, to będzie tu trafiał już tylko i wyłącznie odpad inertny, czyli efekt końcowy produkcji zakładu w Marszowie. Natomiast fizycznie zostanie to zrekultywowane, przykryte, przywrócone do normalnego, powiedzmy sobie, widoku, bo najprawdopodobniej pójdziemy tu w kierunku łąkowym, zostanie to obsiane trawą i będzie to przyjemny punkt po iluś tam latach, bowiem przez 35 lat Po wykonaniu rekultywacji musimy monitorować to składowisko, musimy prowadzić badania wszelkiego rodzaju, czy powoduje jakieś zanieczyszczenia, czy jakieś szkodliwe dla środowiska oddziaływanie. Jeżeli takiego oddziaływania po 35 latach nie będzie, będzie ten teren można spożytkować już w sposób ucywilizowany. Również w tle za mną macie Państwo wolną przestrzeń, na której zostanie wybudowana stacja przeładunkowa odpadów. Tu będą trafiały odpady z całego powiatu krośnieńskiego w celu zminimalizowania kosztów transportu tych odpadów. Gdybyśmy mieli na dzień dzisiejszy transportować odpady, czy to z Krosna, czy z Gubina, czy jeszcze z dalszych okolic, koszt tego transportu no niestety potem odbiłby się na cenie końcowej i wszyscy my musielibyśmy płacić większe opłaty za odpady, które pobierają od nas, czy będą pobierały firmy wywozowe. Natomiast jeżeli tu trafią te typowe samochody do zbierania odpadów, które Państwo znacie z życia codziennego, tak zwane w naszym języku baltony, to taka baltona ma na sobie w granicach 5 ton. Zostanie tutaj wysypany ten odpad, następnie zostanie przeładowany do dużej naczepy, na której zmieści się mniej więcej 90 metrów sześciennych. Natomiast w baltonie jest około 16, więc sami Państwo widzicie, jaka jest różnica. Gdyby każda z balton miała dolecieć do Marszowa, koszty byłyby ogromne. Natomiast jeżeli kilka śmieciarek skomasujemy na jednej naczepie, więc koszty na pewno spadną. Także sens budowy stacji przeładunkowej określony jest liczbą kilometrów, które powiedzmy są do przewiezienia tego odpadu od miejsca ich zebrania. Ta maksymalna liczba kilometrów jest około 40. I tak też w naszym projekcie zakładamy jak na razie budowę jednej stacji przeładunkowej. Chyba że się rozszerzy nasz rejon działania, wtedy będziemy myśleli o ewentualnie innych lokalizacjach. Na dzień dzisiejszy stacja przeładunkowa w Lubsku i rekultywacja składowiska odpadów w Lubsku. Oczywiście do rekultywacji przewidziane są jeszcze inne składowiska. Jest składowisko w Chrobrowie, gmina Żagań, jest składowisko w Gubinie, znajdujące się na terenie gminy Gubin, składowisko Chełmica w gminie Tuplice.
I oczywiście Lubsko, czyli cztery składowiska, które mamy w projekcie, na które dostaliśmy pieniążki z Unii Europejskiej. Natomiast zakład zagospodarowania odpadów, to tak jak Państwo widzicie, są to te sprzęty, które wykorzystujemy na dzień dzisiejszy. Jest to tylko i wyłącznie wierzchołek góry lodowej, bowiem jest to tylko i wyłącznie sprzęt, który będzie pracował na zewnątrz zakładu. Dzisiaj jeszcze nie mogę Państwu zademonstrować całej technologii, która będzie wewnątrz, czy to hali sortowania, czy to hali kompostowania. Natomiast taki sprzęt będzie obsługiwał cały zakład. Przewidzianych jest zakup kilku ładowarek, przewidziane są rozdrabniacze do wielkogabarytów, przewidziane są rozdrabniacze do gruzu. Jeżeli można Pana prosić, też w tle za mną widać hałdy gruzu budowlanego, który trafia na takie składowisko i w tej chwili bez rozdrobnienia, bowiem nie dysponujemy takim sprzętem, jest po prostu składowany. No niestety nieszczęście nasze polega na składzie naszego odpadu. Proszę spojrzeć, w większości są to obudowy lodówek, w większości są to plastiki, folie, które dzisiaj no, w niegospodarny sposób, można tak to nazwać, trafiają bezpośrednio na składowisko i tutaj przez ileś tysięcy lat będą niestety w tej ziemi spoczywały i właściwie ich stan chemiczny może się nie zmienić. Natomiast w przyszłości wszystkie te elementy mamy zamiar spożytkować jako element paliwa alternatywnego, które będzie dodatkiem do paliwa stałego stosowanym na przykład w cementowniach, elektrociepłowniach, czy też w ostateczności w spalarniach odpadów. Ale po wybudowaniu zakładu w Marszowie diametralnie zmieni się charakter odpadu składowanego i na pewno już takiego widoku Państwo pod koniec roku 2013 nie będą musieli oglądać, bowiem większość z tych plastików czy plastikopodobnych elementów zostanie w procesie segregacji wysegregowana, wydzielona z odpadu. Odpad, który będzie składowany, będzie odpadem inertnym, czyli takim, z którym właściwie nie ma innej możliwości zagospodarowania tego odpadu, tylko składowanie na kwaterze, ale odpad, który jest jednocześnie odpadem nieszkodliwym, nieszkodzącym środowisku i który w sposób bezpieczny może być składowany i nie będzie trzeba czekać tysięcy lat, żeby uległ biodegradacji kompletnej. Dziękuję bardzo.